Witam serdecznie, wróżka Astylla się kłaniam. E, witam wszystkie bliźnięta, bo to jest dla Was horoskop wróżba na listopad. Zobaczymy, co się wydarzy. Jak ten szary, bury i ponury miesiąc wypadnie. A może w sam raz dla bliźniąt będzie wesoły. Zobaczymy. Horoskop oczywiście z wizją, także na końcu zobaczymy tą wizję. Przypominam Wam, że możecie zadawać pytania po dziesięć złotych na filmik publiczny. To jest taka najszybsza i najtańsza forma wróżby, <clears throat> bo oczywiście piszecie jedno konkretne pytanie na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikami moimi albo na mojej stronie w w w kropka astylla kropka p l i po prostu ja Wam wysyłam numer konta, Wy mi <clears throat> potwierdzenie przelewu i oczywiście Wy dostajecie link, w którym jest Wasza odpowiedź. Dobrze, kochani, poza tym robię oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne. Sprawdzam Wasze klątwy, uroki, złorzeczenia, blokady, wampiry energetyczne, podczepy, zdrowie w tym wszystkim, co przyszło od strony matki czy ojca strony. I tak dochodzimy do wszystkiego, oczyszczamy to, wzmacniamy i macie czuć się lepiej fizycznie, psychicznie i duchowo. Robię też rytuały świec w pełni księżyca i w nów księżyca. Zapalam świece z intencjami, także no oczywiście jest tam, jest to troszkę magiczne, ale to jest biała magia, bez szkody dla nikogo. Możecie sobie zamawiać na przyciągnięcie miłości, finansów, zdrowia, urody, szczęścia, co tylko chcecie. Poza tym na odcięcia od złych energii, energii ludzi i sytuacji również. Dobrze, <clears throat> co jeszcze poza tym? Wróżę przez telefon, przez Skype'a, mailowo. Mogę Wam odpowiedzieć na dwa, trzy pytania albo nagrać Wam prywatny film z odpowiedziami. Jeśli nie chcecie mieć kontaktu bezpośredniego, piszecie pięć pytań najmniej, bo możecie napisać dziesięć, dwadzieścia i po prostu ja Wam odpowiadam w filmiku prywatnym tylko dla Was. Jest nagranie, tak jak teraz. Dobrze, nagrywam też horoskopy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok już. Jeśli chcecie, to zamawiajcie, możecie na rok, dwa, trzy zamówić, to już od Was zależy. Zaczynam, bo tutaj się bliźnięta niecierpliwią i zaczynamy główne przesłanie na listopad dla bliźniąt. <clears throat> Pewnego rodzaju ograniczenia się pokazują, swoje własne też myślokształty, jakaś taka kontrola, która się Wam w ogóle nie będzie podobała. Może ktoś Was będzie chciał zmanipulować, skontrolować, ale w każdym bądź razie są pewnego rodzaju ograniczenia też finansowe, czyli trzeba uważać na te finanse albo na to, w co się inwestuje pieniądze. Takie przesłanie jest, uważaj, uważajcie na to, żeby nie stracić niepotrzebnie pieniędzy, dać się wciągnąć w jakieś manipulacje. Na to będziecie musieli na pewno uważać i ta energia właśnie pokazuje pewne przeszkody właśnie w listopadzie. No dobra, teraz sprawdźmy, <clears throat> co się uda, a co się nie uda. Co się uda. Mhm. A co się nie uda. Ok, najpierw rozłożymy te karty, bo są bardzo duże. Się nie mieszczę. <clears throat> Co się Wam uda? Właśnie niektóre bliźnięta mogą pokonać jakąś trasę, wyjechać gdzieś ogólnie, uciec też od problemów, wyciszyć się. Też po prostu pewnego rodzaju, możecie uniknąć pewnego rodzaju problemów i nieszczęść, które spadają na głowę. <clears throat> Także uda Wam się na pewno w miarę tutaj dobrze przetrwać ten miesiąc, ze względu na to, że właśnie będziecie umie, umiały sobie radzić psychicznie. Nawet jakby coś się nie wiem co działo, to Wy sobie poradzicie. <clears throat> A co się nie uda? Nie uda się dogadać z jakąś kobietą, mieliście z nią się dogadać, no nie uda się na razie się z nią jakoś porozumieć. E, też, cóż, rzeczywiście nie, nie uda się zrobić czegoś w domu, no może mieliście wcześniej jakieś projekty, czy związane z remontem domu, czy z kupnem, czy coś, czy z budową, coś może nie wyjść, coś się może nie udać do końca, też może coś się popsuć, także na pewno na to trzeba zwrócić uwagę. <clears throat> Praca i finanse. Praca i finanse.
Powiem tak, ktoś Was tam będzie chciał omamić, oczarować, wmówić pewne rzeczy, albo ukraść Wam Wasz pomysł albo projekt. Na to musicie uważać, tak, bo yy, no nawet yy, jeśli macie jakieś ciekawe pomysły albo, albo takie sprawy, nie mówcie tego na głos nawet przy swojej rodzinie, nawet przy swoich przyja- najbliższych przyjaciołach, znajomych, bo niestety ktoś może ten pomysł ukraść. Jest coś takiego dziwnego w tym wszystkim. Ogólnie będziecie mieli taki fajny pomysł właśnie na zarabianie pieniędzy, tak? Na coś, co można robić na przykład w domu, że możecie pracować w domu, że możecie właśnie tutaj kontrolować sami siebie, tak? Nie potrzebujecie jakiegoś innego kontrolera przy sobie. W każdym bądź razie, no, wy dacie sobie radę finansowo, bo wy jesteście w jakiś sposób tam zabezpieczone, pochowane, macie pieniądze w słoikach, także spokojnie, będzie dobrze. <laughs> Okej. I teraz urzędy, sprawy urzędowe, nauka, e, nauka, no dokumenty jakieś, jak tutaj będzie. Sprawy urzędowe, <clears throat> no niektóre niestety nie do załatwienia. Właśnie będziecie, niektóre będą, będziecie czekać na jakieś pieniądze. Niestety te pieniądze do Was nie dotrą. Albo będą jakieś opóźnienia. Także z urzędów jakieś pieniądze, po prostu opóźnienia. Co do nauki, możecie się uczyć, możecie się uczyć i, i tutaj co do egzaminów, no raczej nie, raczej może też być jakaś przeszkoda, żeby coś zdać, no ale to mogą być nie od Was zależne sprawy, także no tak to wyszło, kochani. <clears throat> No i teraz miłość i uczucia. Miłość i uczucia, sprawdźmy, jakie uczucia dla bliźniąt. No takiego pewnego rodzaju jest tutaj osamotnienie, melancholia, smutek, niedoce-, no, niedocenianie tego, co się ma. E, <clears throat> po prostu, tak jak mówię, może ten miesiąc na nas tak zadziała, może zadziała cała sytuacja, jaka się wydarzy w kraju. To wszystko będzie na nas działać niestety negatywnie. No i bliźnięta tutaj rzeczywiście bardzo się będą izolować, bardzo będą zamknięte w sobie. No oczywiście pewnie nie wszystkie, tak, no wiadomo, ale może być tak, że nawet w rodzinie będziecie, w rodzinie, w domu będziecie też się czuć samotnie, osamotnione, bo tak nieraz jest. Mimo wszystko, że mamy kogoś, też możemy niestety nie dogadywać się do końca i też czuć taki smutek i takie osamotnienie. Zdrowie i energetyka. <clears throat> No właśnie, i tutaj jest nawet pokazane znowu ta ósemka mieczy, znowu właśnie jakaś kontrola, jakaś nad wami przewaga, ktoś będzie jakiś, szczególnie mężczyzna będzie chciał was jakoś energetycznie wyssać. <clears throat> Ale tak, powiem tak, przeciążenia są na, na tutaj, na tej czakrze właśnie sakralnej, wampir energetyczny, przeciążenie na, na splocie słonecznym, gardło i trzecie oko. To są najbardziej takie rzeczy, które Wam będą dokuczać energetycznie. Osłabieni może też być, możecie być osłabieni zdrowotnie, kręgosłup, tylne plecy, zapaleniowe stany, brzuch, układ pokarmowy, bardzo Wam się coś tam <clears throat> zacznie psuć, także uważajcie na to. E, oczywiście gardło, bóle gardła, tak jak ja teraz, e, dopiero robię trzeci horoskop, a gardło już mi wysiadło, także już jest e, właśnie często te złe energie e, no, najpierw nam, nas atakują właśnie i, <clears throat> i, i atakują nasze gardło, także u Was też jakieś hormonalne sprawy, tarczycowe, oczy, uszy, zatoki, nogi Was też będą bolały, <clears throat> szczególnie jedna noga, coś tam się, jakieś nawroty też różnych chorób, także rzeczywiście energetycznie mocno zanieczyszczeni. Kąpcie się w soli naturalnej, okadzajcie się białą szałwią, także albo zgłaszajcie się do wróżki Astylli, czyli do mnie. <clears throat> No i zobaczmy ostrzeżenia i rady. Czy są jakieś jeszcze ostrzeżenia i rady dla bliźniąt? No oczywiście <clears throat> nie smućcie się tak, nie smućcie się tak, będzie wszystko dobrze. Szukajcie przyjaciół, szukajcie przyjaźni, nie dajcie się oszukać, omamić. Dalej to się pokazuje taka przestroga komuś, kto może być nawet z rodziny, kto jest dla was kimś bliskim, może niestety was w czymś tutaj kłamać i może was tutaj pokrętnie jakoś manipulować.
Poza tym, no też z przeszłości ktoś może do Was zapukać, ktoś może będzie chciał z Wami porozmawiać czy spotkać się. Ktoś z przeszłości, kto może o Was sobie nagle przypomniał. To właśnie może Was wpędzić w tak, taki smutek. Właśnie, że ta osoba będzie chciała wrócić, że ta osoba będzie chciała porozmawiać. No i takie zastanawianie się, czy to w ogóle ma sens. <clears throat> A jak przejdziecie święta? Pierwszy, drugi listopada, Halloween. <laughs> Jak bliźnięta przejdą święta? O, jak się złożyło. Jak bliźnięta przejdą święta? Ponuro, yy, powiem tak, yy, no u Was tak po prostu rzeczywiście yy, emocje takie, czy iść na ten cmentarz, czy nie iść, czy, czy, bo, bo mogą być różne, mogą być obostrzenia na tych cmentarzach albo takie inne rzeczy. Także musicie albo wcześniej dwa dni pójść, albo później dwa dni i wtedy będzie ok, bo tak to się tak nadenerwujecie, też jakoś tak niezbyt, niezbyt będzie Wam to wszystko odpowiadać. Yy, jakoś tak dosyć smutnawo. Także tak te święta niestety przelecą. <clears throat> A zobaczmy, jaka wizja dla bliźniąt. No taki anioł uwięziony w linach. No rzeczywiście, co to może znaczyć dla Was? <clears throat> Czy to jest jakaś pułapka? Właśnie. Jesteś oplątany problemami, one cię ograniczają. Twoje życzenia i działania. Zbierz siłę woli, stań z nimi twarzą w twarz. Najpierw pokonaj swoje lęki, wtedy będziesz wolny. To jest karta też restrykcji, ograniczeń, wpędzania w pułapkę, komplikacji. Tak, może bliźnięta się będą czuły właśnie, ale powiem Wam tak, wszyscy jesteśmy tak jakby w tym właśnie tym aniołem wplątanym w liny. No i rzeczywiście wszyscy jesteśmy, wszyscy możemy tak się czuć, ograniczeni właśnie, manipulowani. No może bliźnięta trochę bardziej będą to odczuwać jakby i rzeczywiście ta energia będzie Wam spadać. Także lepiej wzrastajcie, lepiej trzymajcie na wodzy te swoje smutki, bo no cóż, na smutkach daleko nie pojedziemy. Musimy mieć siłę i odwagę, bo nie wiadomo jeszcze, co nas czeka.
I nie możemy się tak załamywać, tak, że coś tam się stało, no pewnego rodzaju jakieś problemy, ograniczenia i tak dalej. Wszystko będzie dobrze, e, trzeba się zacząć cieszyć, ale cały czas, no teraz jest październik, jeszcze cały czas w ludziach ten strach i tak dalej. W listopadzie może być już lepiej, tak? Tutaj może co, co chodzi do tego wirusa i tej zarazy, co nas tam gania, co nas tam w ogóle ganiają przez to. <laughs> No ale kochani, nie przejmujcie się, będzie dobrze, bądźcie silni, ja Wam tego życzę. I cóż, subskrybujcie mnie, lajkujcie i do usłyszenia. Pa, pa!